Yo, siemano, z tej strony Kubx, a dzisiaj zaczynamy nową serię od kotka do Huge'a. Zaczynam od takiego kata, no i będziemy się tradować aż do Huge'a albo jakiegoś fajnego ekskluzywa, ale na początku sobie odbierzmy prezencik. A więc podejdźmy sobie do tabeli. Kto jest najlepszy? Dark, ale czy ma włączony? Hmm. A dla friendów, okej. Potem jest y, mocny Oliver. Wyślę komuś po prostu, y, kurczę, y, nikt nie może przyjąć, a więc idziemy na plazę. Czy nie wiem, bo na plażę wątpię, że ktoś coś da. Chyba raczej na normalnym serwerze, no ale zobaczymy. Najgorzej będzie przy tych średniawych petach, bo z nimi będzie ani w pięć, ani w dziesięć tak naprawdę. Najgorzej będzie z legendami Rainbow tak naprawdę, tymi walentynkowymi. No ale dobra, no ludzie tu są. Może coś kupimy przy okazji. Zobaczmy sobie enchanty po prostu. O, tak chyba kupię. O, karton konsolę jedynka. Dobra, kupimy sobie takiego. Dobra. O, kupiony, dobra. A więc i wyślijmy komuś trade'a. Jeszcze mam takiego jeszcze sobie kupimy. Może się nie opłaca, ale H C P ta zbieram na topkę. O kurczę, sorki. No i dobra, wysyłamy komuś trade'a. To będzie jeden z moich dłuższych odcinków, ale dobra. Wysyłajmy... O, i kat. Czy, czy od razu odrzuci? Chyba coś da, chyba coś da, bo nie wiadomo. Albo nie da. Uwaga. Napiszemy please pet. Nie, ja potrzebuję peta. Ezrak. Ezrak, jesteś... Podaj peta. Jakiegokolwiek. Trochę lepszego po prostu. Nie, chyba, chyba nie przyjmie, niestety. Nie wiem, powysyłajmy trady. Większość pewnie będzie anulowała, albo nie wiem, tak właśnie chciała to... No, no. No właśnie, tak też myślałam. Chwila to nam zajmie. Więc jeszcze parę osobom wyślemy.
O, tak, tak, dobrze, dziękuję. Love Lion. No i dobra, no i dobrze jest. Jest bardzo dobrze. Mamy Love Liona. Love Lion, Love Lion. Gdzie jest Love Lion? Kurczę, gdzie ja mam Love Liona? Nie widzę go. Jestem albo ślepy, a tu mam chyba gdzieś. What? Gdzie ja go mam tego Love Liona? Jestem naprawdę ślepy chyba, nie? On ma dwieście T. O, tu jest Love Lion. Mm, dobra, więc mamy legendarnego peta. H C pety. Dobra. Zmieniamy Trading Plaza. Yy. Na razie jeszcze tu wyślemy. Ciekawe, czy nam ludzie coś dadzą lepszego już za to, bo właśnie to jest najgorszy pet, jeśli chodzi na razie o sprzedalność i o cenę. On jest chyba najmniej warty mm, ze wszystkich chyba petów, które są w tej grze. No oprócz tych katów, bo one są warte dosłownie nic, ale... Yy... Dobra, czy jestem najlepszy tutaj? Tak, jestem najlepszy. O, już nie jestem. O, Poland, Fina, Krecik, o to dobrze. Ktoś z Polski, ale czy on ma włączone? Nie ma włączonych, dobra. No ale ma dla friendów. Ten Hand y, też ma chyba coś fajnego, ale niestety włączone trady. Jeszcze piesełowi wyślemy, bo on też nie jest najgorszy pieseł. No niestety, no się bagują te serwery, ale co dasz za love? No właśnie, też takich niestety nie przyjmuję. Mam na lepsze, a nie na gorsze. Dobra, dobra. Damy radę. Włączaj się. Preston czasami to psuje bardzo. Te włączanie. Kiedyś trochę szybciej. Jeszcze raz szybko sobie zobaczymy. sześćset dwadzieścia milionów, tu za pięćdziesiąt. Czyli dosyć tanio. Tu jest bogaty Trading Plaza, ale nikt nie da z buta yy, takiego fajnego huge'a. Mm. Dobra, więc powysyłajmy. Chwilę muszę poczekać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzeba pospamić ludziom trady. O, dobra. Pyk. I co też za Love Lion? No, te oferty ludzie bardziej będą odrzucać tak naprawdę niż tego kata.
No, znaczy jakby dał mi takiego party doga. Nie wiem. Please good pet. Please good pet. Y, please good pet. One. Może być taki, jak mi go zada, za, jak mi to... O, o, tak, powiedz, że to da, proszę. Dobrze, jak, dobra, dobra, powiedz, że to ten... No skąd ja bym to wiedział, nie? Nie, tutaj, o, H C, drogo, drogo, ale ten. Subscribe to Poland. O, o, dobra, dobra. Siema. Da, dasz za to lepszego pe, peta robię serię. Jeśli są błędy, to sorry, ale piszę właśnie na szybko. No nie, no, po Poland, ale że aż tak. Mm, to wysyłamy jeszcze tym ludziom. Please pet. Please good pet. Mm, kurczę. Czy ben, dobra, weźmiemy, nie, albo czekaj, bo czy ja mogę za darmo go? Bo jak mogę, to w sumie lepiej by było trochę. Kurczę, no nie jest mi potrzebny jakoś ten pet. Jak możliwe, że robię błąd w tym, że yy, nie przyjmuję, może jestem warty, ale dla mnie w sumie nie jest, ale o, sorry, tego Love Liona. Please good pet, pro, o, czterysta pięćdziesiąt jeden. Proszę, proszę. Please pet. Please pet. Please pet. O nie, co jest? Nacisnę ten głupi przycisk. Czy coś da? Niestety. Kurczę, coś nacisłem, ale trudno. E, dobra, jeszcze ostatni trade i kończymy. Czy mam wyłączone trade? Tak, jestem bitak. E, ostatni trade komuś wyślemy. pięć, cztery, F, Q. O. E, pyk. Please. Pet. Może po prostu nie good, a please pet. Czy da jakiegoś peta, proszę? Niestety, dobra. I, a więc to jest na dziś koniec. Jutro postaram się zrobić drugi odcinek z tego, a więc trzymajcie się, cześć, pa.